Chciałam wam coś pokazać. Gotowi? Zmieniłam imię na Julia.
Przecież mnie krew zaleje, ja małą zawał nie dostanę. Wiesz, ile to jest teraz problemów, żeby to wszystko pozmieniać? Ile nie zdajesz sobie nawet sprawy.
Tato!
Nie, Julia jest ładnie.
O, Julia jest ładnie. Powiedziałam tak, że będę mówić Julia. Ale jak zmieniałaś, ale nie było mówione, że będziesz zmieniać w dowodzie.
Mamo, ale popatrz na to, ale ze względu nawet na moją pracownię, moje trumny i tak dalej.
Nie. Nie.
Popatrz, imię Julia jest chwytliwe, ma piękne konotacje, prawda, tato?
Ja się na to nie zgadzam.
Tak.
Romeo, Julia, pięknie.
Jak zwykle.
Nie, no, taka Kaśka, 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 Kaśka.
A Katarzyna? Kaśka, no. Wiesz, co znaczy Kaśka?
Kaśka,
Kaśka znaczy p***. Jak można było mi tak dać na imię?
dobra.
Mamo, piękne imię.
Przepraszam cię, a twoja babcia i moja babcia to były czy Katarzyny?
Ale to były inne czasy, <laughs> mamo.
Okej?
Mamo, ale wiesz, ile to...
Dostała po prababciach.
Mamo, to były inne czasy, inne czasy.
Daj mi święty spokój. Nie.
Dzisiaj są inne, dzisiaj można zmienić imię.
Dobrze, ale zrobimy tak. Ty jesteś w dowodzie, masz Julia? Okej? A ja będę używać twoje drugie imię, tak jak chciałaś przedtem. Będę mówić Kasia. O, pasuje?
Przecież ona jest złośliwa.
Okej? Nie, nie jestem złośliwa, nie jestem złośliwa. Za chwilę ci się wymieni, może będziesz Kunegunda!
Odkąd wyprowadziłam się z domu, miałam praktycznie 18 lat, wtedy już rodzice kazali mi utrzymywać się praktycznie samej, minimalnie pomagali. I już wtedy każdemu przedstawiałam się imieniem drugim, czyli imieniem Julia. Zawsze wydawało mi się, że imię Julia bardziej do mnie pasuje.
Ciekawe, co na to seniorka rodu Roma, przed którą wszyscy czują respekt i która niedawno sporządziła testament na rzecz Kasi, a nie Julii.
Ja nie mam, ja ci powiem tak, ja już nie mam siły.
Kasia, proszę wziąć to.
Ja już nie mam siły.
Już bardzo proszę.
Daj babci tutaj zastawę.
Już biorę, już biorę.
Dziękuję.
Dajcie, już nie mówcie jej Kasia.
Niech będzie jak chce.
Ale dlaczego wy tak, dlaczego ja zawsze mam być ta niedobra, a wy byliście przeciwnikami, a teraz rozumiesz, straszni
Ale dlaczego masz być niedobra?
Bo są nowocześni,
zwolennicy.
Ale jak tak
Nowocześni.
mamo.
chce, to już niech tak będzie.
Ja wiem, ja jej powiedziałam, żeby ona sobie znalazła męża,
Dla mojej
O, no więc właśnie to.
żeby urodziła dzieci. To oni uzgodnili przed chwilą, ojciec wyraził zgodę, że jej kupi małpę. Małpę, więc ja powiedziałam, jak ta małpa przyjedzie tutaj, mnie tu nie ma, rozumiesz?
Małpa to nie jest żaden problem. Problem jest, że nie ma nikogo.
Z mamą się kłócę. Taty się boję. Ja jestem stara. Ale babcię kocham nad życie.